Ta historia zawiera niepokojące i łamiące serce treści. Prosimy o ostrożność podczas oglądania. Myślę, że spadł z kanapy, powiedziała. Ale żaden z urazów niemowlęcia nie pasował do tej wersji wydarzeń. Siniaki, pęknięcia czaszki, krwawienie wewnętrzne. Wszystko mówiło inną prawdę, mroczniejszą. Na pierwszy rzut oka to była historia pełna nadziei. Kobieta, która nie mogła mieć dzieci, w końcu mogła adoptować. Dziecko otrzymało drugą szansę na życie. Rodzina wydawała się wreszcie kompletna, ale za zamkniętymi drzwiami domu w Barrow-in-Furness w Anglii rozegrał się koszmar, którego nikt się nie spodziewał. A może taki, któremu system powinien był zapobiec. Kobieta, która tak bardzo walczyła o adopcję dziecka, ostatecznie okazała się tą, która odebrała mu życie. Dziecko nazywało się Leiland James Corkill. Miał zaledwie trzynaście miesięcy, kiedy jego wołanie o pomoc zostało uciszone na zawsze, szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dziś opowiem Ci historię, która wstrząsnęła całą społecznością, obnażyła błędy systemu i pozostawiła matkę w żałobie po dziecku, którego nigdy nie miała szansy wychować. Historię, która zaczęła się od nadziei, a zakończyła horrorem. Zacznijmy od chłopca, którego imię zasługuje na pamięć. Leiland James Corkill urodził się dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w hrabstwie Cumbria w Anglii. Zimowy maluszek, który pojawił się na świecie tuż przed Bożym Narodzeniem. Od pierwszych chwil ci, którzy go poznali, mówili o jego jasności, łagodnej obecności i zaraźliwym uśmiechu. Jego oczy były szeroko otwarte, pełne ciekawości i ciepła. Był jednym z tych dzieci, które sprawiają, że człowiek się zatrzymuje, które przyciągają spojrzeniem i niewinną energią wypełniającą każdy pokój, do którego wchodził. Nie dane mu było długo żyć na tym świecie, zaledwie rok i kilka cennych dni. Ale w tym krótkim czasie Leiland poruszył więcej serc niż wielu ludzi przez całe życie. Był radosnym dzieckiem, łatwo się śmiał i uwielbiał być przytulany. Charlotte Day, pierwsza kobieta, która się nim opiekowała w okresie niemowlęcym, wspominała, jak pogodny i kontaktowy był. Nawet po operacji przewodu pokarmowego szybko dochodził do siebie. Przybierał na wadze, uczył się siadać i osiągał kolejne etapy rozwoju z cichym uporem, który napawał dumą wszystkich wokół. Istnieją zdjęcia, dziesiątki zdjęć zrobione podczas wizyt nadzorowanych z jego biologiczną matką, Laurą Corkill. Na nich Leiland uśmiecha się, tuląc się do jej ramion. Jego małe rączki sięgają do jej twarzy, a ona promienieje, zatopiona w czułej radości z trzymania synka w objęciach. Cztery razy w tygodniu, po półtorej godziny każda wizyta, Laura chłonęła każdą sekundę.
Jedno zdjęcie szczególnie zapada w pamięć. Leiland w błękitnym pajacyku z zaróżowionymi policzkami, spokojnie oparty o ramię mamy. To było ostatnie zdjęcie, jakie im razem zrobiono. Leiland nigdy nie nauczył się chodzić, nigdy nie powiedział mama, ale żył, uśmiechał się, był kochany i zasługiwał na o wiele więcej. Aby zrozumieć, jak Leiland James Corkill trafił do rodziny Castle, musimy cofnąć się w czasie, do dwóch zupełnie różnych kobiet, które nosiły to samo imię – Laura. Pierwszą z nich była Laura Corkill, biologiczna matka Leilanda. Jej życie naznaczone było przemocą i cierpieniem. Na długo przed narodzinami syna tkwiła w toksycznym, pełnym przemocy związku. Gdy w końcu zebrała w sobie odwagę, by poprosić opiekę społeczną o pomoc, by usunęli agresywnego partnera z domu, zamiast ochronić ją, odebrali jej dzieci. Ta decyzja ją złamała. Jej świat się rozpadł. Ale kiedy dowiedziała się, że jest w ciąży z Leilandem, ujrzała w tym szansę na odkupienie. Szansę, by być matką, którą wcześniej jej nie pozwolono być. Samodzielnie urządziła pokój dziecięcy, wybrała imię na długo przed porodem i nawiązała kontakt z grupami wsparcia dla kobiet, które przeszły przez przemoc domową. W dwudziestym drugim tygodniu ciąży spotkała się po raz pierwszy z pracownicą socjalną, która zapewniła ją, że nie ma powodu, by miała zostać pozbawiona prawa do opieki nad dzieckiem. Ale ta nadzieja szybko zgasła. Zaledwie czterdzieści osiem godzin po narodzinach Leilanda pracownica socjalna stanęła przy jego łóżeczku i zabrała go. Drugą kobietą była Laura Castle, mieszkająca w Barrow in Furness ze swoim mężem, Scottem. Nie mogła mieć dzieci. Ból niepłodności ciążył na niej przez lata, a adopcja stała się jedyną drogą do stworzenia rodziny. Spełnili wszystkie wymagania. Przeszli rozmowy kwalifikacyjne, kontrole domowe, oceny psychologiczne. Na papierze byli idealnymi kandydatami. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku Leiland został umieszczony u nich w ramach adopcji. Opieka społeczna nadal nadzorowała sytuację, zastrzegając sobie prawo do ostatecznej decyzji o przekazaniu stałej opieki. To miał być okres próbny, ale już wtedy coś było nie tak. Laura Castle przyznawała, czasem w prywatnych wiadomościach, czasem pracownikom socjalnym, że nie czuje więzi z dzieckiem. Jego ciągły płacz ją drażnił. Nazywała go gruby, leniwy, pomiot diabła.
Krzyczała na niego, potrząsała nim i próbowała wychowywać go jedynym znanym jej sposobem, poprzez przemoc. Mimo tych sygnałów ostrzegawczych, system działał dalej. Rodzina Castle mogła zatrzymać Leilanda, podczas gdy kobieta, która go urodziła, tuliła go na nadzorowanych spotkaniach i kochała bezgranicznie, musiała odejść. W Boże Narodzenie dwa tysiące dwudziestego roku rodzina Castle wciąż nie radziła sobie, ale nikt nie zareagował. A szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dziecko, które mieli chronić, wydało ostatni oddech. Było krótko po szóstej rano, szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Scott Castle wrócił do domu po nocnej zmianie i od razu poszedł spać. Dwie godziny później obudziła go żona Laura, stojąca w drzwiach z paniką w głosie. Dziecko spadło z kanapy. Na dole trzynastomiesięczny Leiland leżał nieprzytomny. Oddychał płytko. Jego ciało było wiotkie. Nie było żadnego ruchu, żadnego znaku życia. Pierwszym odruchem Laury nie było wezwanie karetki. Próbowała pierwszej pomocy, potem czekała. Dopiero o ósmej trzydzieści rano, ponad dwie godziny później, zadzwoniła pod numer alarmowy dziewięćdziesiąt dziewięć, zgłaszając dziecko w stanie krytycznym. Leiland został przetransportowany do szpitala dziecięcego Alder Hey w Liverpoolu, gdzie lekarze odkryli rozległe i katastrofalne obrażenia. Obrzęk i krwawienie w mózgu, uraz kręgosłupa, siniaki na całym ciele. Zespół medyczny zrobił wszystko, co w jego mocy, ale następnego dnia Leiland zmarł. Zaledwie kilka tygodni po swoich pierwszych urodzinach. Początkowe tłumaczenie Laury Castle, że Leiland spadł z kanapy, szybko się rozpadło. Obrażenia były zbyt poważne. Lekarze porównali siłę potrzebną do ich spowodowania do wypadku samochodowego przy dużej prędkości lub gwałtownego potrząsania dzieckiem o twardą powierzchnię. Były też oznaki powtarzającego się znęcania, siniaki na twarzy i uszach, uszkodzenia wokół ust od brutalnego karmienia butelką, wewnętrzne obrażenia, których nie mogło spowodować zwykłe upadnięcie. Podczas przesłuchania Laura przyznała się. Szarpała Leilanda gwałtownie, żeby przestał płakać. Jego głowa uderzyła w podłokietnik kanapy. Przypadkowo, jak twierdziła. Mówiła, że straciła panowanie, że była zmęczona, przytłoczona, że nie chciała go skrzywdzić. Ale dowody mówiły coś innego. Wiadomości odzyskane z jej telefonu ujawniły wzorzec. Przez wiele miesięcy żaliła się na Leilanda. Opisywała go jako nieznośnego, nie do kochania. Przyznała się do bicia go, do szarpania, do tego, że życzyła sobie, by po prostu zamilkł. Scott Castle, chociaż nie brał bezpośredniego udziału w ostatecznym akcie przemocy, był współwinny przez milczenie.
Czytał te wiadomości, odpowiadał na jej skargi mrocznymi żartami. Raz nawet napisał: daj mu porządnego klapsa, dodając emotkę śmiechu. Ale nigdy nie zareagował, nigdy nie zainterweniował. A kiedy miało to największe znaczenie, nie było go. Kiedy prawda wyszła na jaw, było już za późno. Od momentu przybycia ratowników medycznych wersja wydarzeń przedstawiona przez Laurę Castle wzbudzała podejrzenia. Obrażenia po prostu się nie zgadzały. Upadek z kanapy nie mógł wytłumaczyć poziomu obrażeń. Obrażeń, które specjaliści później uznali za typowe dla zespołu dziecka potrząsanego lub urazów w tempo ciężkich. Sekcja zwłok potwierdziła najgorsze obawy lekarzy. Leiland James doznał poważnego obrzęku mózgu, krwotoków, uszkodzeń kręgosłupa i obrażeń wewnętrznych. Na jego ciele znajdowały się liczne siniaki, niektóre świeże, inne starsze. Dowody świadczyły o powtarzającym się znęcaniu. Śledczy szybko odkryli cyfrowe ślady pary. Wiadomości tekstowe wymieniane między Laurą a Scottem tworzyły przerażający obraz. Laura opisywała dziecko w sposób, którego żadne dziecko nie powinno nigdy usłyszeć. Przyznawała się do uderzania i potrząsania chłopcem. Otwarcie mówiła o swojej frustracji jego płaczem. Choć Scott fizycznie nie był obecny podczas ostatecznego incydentu, wiedział o jej wybuchach. W odpowiedzi oferował puste pocieszenia, a czasem wręcz niebezpieczne zachęty. Przemoc nie była między nimi tajemnicą. Podczas przesłuchań Laura Castle początkowo trzymała się swojej wersji, że Leiland po prostu spadł. Ale pod presją zmieniła relację. Przyznała, że nim potrząsnęła, że jego głowa uderzyła o kanapę i że wpadła w panikę. Twierdziła, że nigdy nie chciała go zabić. Postawiono jej zarzuty nieumyślnego spowodowania śmierci oraz znęcania się nad dzieckiem. Scott Castle, choć nie został oskarżony, był badany w związku ze swoją rolą w umożliwieniu przemocy. Jego bierność stała się tematem publicznego oburzenia. Proces rozpoczął się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Biegli sądowi szczegółowo opisywali siłę potrzebną do zadania takich obrażeń. Jeden z nich zeznał, że urazy mogły powstać tylko na skutek gwałtownego potrząsania i uderzenia o twardą powierzchnię. Nie mogły być przypadkowe. Biologiczna matka Leilanda, Laura Corkill, zeznawała ze łzami w oczach. Opowiadała o uśmiechu syna, o ich cennych, nadzorowanych spotkaniach i o tym, jak zapewniano ją, że będzie bezpieczny. Nazwała jego zabójczynię potworem i potępiła system opieki społecznej, który obiecywał ochronę, a w rzeczywistości naraził jej dziecko na niebezpieczeństwo.
dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Laura Castle została uznana za winną nieumyślnego spowodowania śmierci i znęcania się nad dzieckiem. Sędzia skazał ją na karę dożywotniego pozbawienia wolności z możliwością ubiegania się o zwolnienie warunkowe po osiemnastu latach. Scott Castle nie został oskarżony, ale opuścił salę sądową w hańbie. Obserwował rozwijające się sygnały ostrzegawcze i postanowił nic nie robić. Reakcja opinii publicznej na śmierć Leilanda Jamesa Corkilla była natychmiastowa, powszechna i przepełniona bólem oraz wściekłością. W całej Wielkiej Brytanii rodzice, pracownicy socjalni i obrońcy praw dzieci byli przerażeni szczegółami ujawnionymi w sądzie. To, że niemowlę mogło zostać umieszczone w domu, gdzie już wcześniej odnotowano emocjonalne odcięcie, przemoc fizyczną i wyraźne sygnały ostrzegawcze, wywołało jedno, nieustannie powracające pytanie. Jak to w ogóle mogło się wydarzyć? Służby socjalne znalazły się w centrum uwagi. Rada Hrabstwa Cumbria, odpowiedzialna za nadzór nad adopcją Leilanda, została poddana ostrej krytyce. Wewnętrzne dochodzenia ujawniły, że Laura Castle wcześniej przyznała się do trudności w nawiązaniu więzi z dzieckiem. Pracownicy socjalni zgłaszali zastrzeżenia. Były czerwone flagi i to bardzo wyraźne. Mimo to proces adopcyjny trwał dalej. Nikt nie zareagował na czas. Nikt nie wyciągnął go z tego domu. Martin Burch, dyrektor do dzieci i rodzin w Cumberland Council, później publicznie przyznał, popełniono błędy, wyciągnięto wnioski. Ale dla wielu te słowa przyszły zbyt późno. Jedno życie zostało już utracone. Biologiczna matka Leilanda, Laura Corkill, występowała publicznie i w sądzie, domagając się odpowiedzialności. Przez cały czas zapewniano ją, że jej dziecko będzie bezpieczne, że adopcja leży w jego najlepszym interesie. Teraz musi żyć z okrutną ironią losu, że być może to ona, wcześniej uznana za niezdolną do opieki, była jego jedyną prawdziwą obrończynią. Gdyby pozwolono mu wrócić do mnie, powiedziała, wciąż by żył. Fala żalu objęła także osoby, które kiedyś opiekowały się Leilandem. Charlotte Day, matka zastępcza, która zajmowała się nim w pierwszych miesiącach życia, wyraziła swoje zdruzgotanie. Przyznała, że ta tragedia zachwiała jej wiarą w system, któremu ufała. Był cudownym dzieckiem, powiedziała ze łzami w oczach. Wszystko, czego potrzebował, to miłość.
Aktywiści i organizacje charytatywne zjednoczyli się wokół tej sprawy, domagając się reform w procesie oceny adopcyjnej. Sprawa Leilanda stała się symbolem nie tylko indywidualnego okrucieństwa, ale również systemowej porażki. I tak, kiedy trumna z jego maleńkim ciałem została opuszczona do grobu, obok nagrobka z wyrytymi słowami: odszedł, ale nigdy nie zostanie zapomniany. Rozbudził się ruch, napędzany gniewem, smutkiem i desperacką nadzieją, że żadne inne dziecko nie podzieli już jego losu. Co byś zrobił, gdybyś widział sygnały ostrzegawcze, ale nikt inny nie reagował? Co byś powiedział, gdyby system kazał ci zaufać, choć intuicja krzyczała coś innego? Leiland James Corkill miał zaledwie nieco ponad rok. Nie nauczył się mówić, nie zdążył biegać ani śmiać się z przyjaciółmi w szkole. Nie doczekał drugich urodzin. Nie dostał szansy, by dorosnąć. Zamiast tego trafił do domu, który go zawiódł, do systemu, który go zignorował i przeżył ostatni poranek, który nigdy nie powinien mieć miejsca. Jego śmierć to nie tylko tragedia, to ostrzeżenie. Musimy słuchać sygnałów ostrzegawczych. Musimy wymagać więcej od systemów, które twierdzą, że chronią. I musimy pamiętać, że miłość, prawdziwa miłość, to nie tylko słowa. To czyny, które powtarzamy każdego dnia dla rodziny zastępczej, która go pielęgnowała, dla matki, która nigdy nie przestała wierzyć, że wróci do niej, dla każdego dziecka, które nadal tkwi w cieniu zepsutych systemów. Ta historia jest dla nich. Imię Leilanda zostało wyryte na nagrobku z napisem „Odszedł, ale nigdy nie zostanie zapomniany”. Zróbmy wszystko, by te słowa były prawdziwe. Wypowiedzmy jego imię. Opowiedzmy jego historię. Walczmy o dzieci, które jeszcze nie potrafią mówić we własnym imieniu, bo jedyną rzeczą gorszą od śmierci dziecka jest to, że nikt niczego się z niej nie nauczy. Dziękujemy, że wysłuchaliście tej historii. Jeśli was poruszyła, podzielcie się nią. Niech świat zapamięta Leilanda Jamesa Corkilla. Nie przez to, jak umarł, ale przez to, jak bardzo był ważny.